Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Nagram taką krótką, nie wiem, informację, relację, spostrzeżenia moje z rajdu. Pierwsza runda Ligi A T V Polska. Specjalnie tam też pojechałem. Po pierwsze, żeby coś tam wam nagrać, po drugie też podpatrzeć pewne rzeczy, jak to wszystko wygląda. Co prawda ja nie startuję sam, ale mogę się z wami podzielić wieloma spostrzeżeniami. Mniej więcej ci, co startują, no to wiem, że na pewno wiedzą może i lepiej. Co ja zauważyłem przede wszystkim, żeby brać udział w rajdzie. No przede wszystkim to trzeba mieć sprzęt, tak. <laughs> To jest podstawa, ale tak. Przede wszystkim przy dłuższej takiej jeździe, no to zauważyłem, że problem z temperaturą. I to nie tylko temperaturą silnika, ale ogólnie jeśli jest ciepło, no to mamy w kładzie tak to wszystko nagrzane. Widziałem, chłopaki z Polarisów mieli powyprowadzane jakieś specjalne doloty do pasków, różne tam udziwnienia, ale naprawdę i tak ten kład temperaturowo dostaje taki wpierdziel. No wiadomo, chłodnice potrafią się zalepić, no ale tam stosują jakieś tam siateczki, jakieś tam różne rzeczy. Do tego stopnia nawet, że potrafią się amortyzatory zagotować, tak? Mimo że są te specjalne zbiorniczki, które powinny ten olej trzymać w ryzach, ale to po dwóch godzinach ostrej jazdy po dołkach, a kład, jak wiecie, nie jest lekki, bo to jest prawie pięćset kilo w niektórych przypadkach. No to tutaj dostaje taki wpierdziel. No tam nie widziałem, żeby ktoś miał wyniesioną chłodnicę na zewnątrz, bo tam zawsze można podjechać do, znaczy poza X M R-ami oczywiście, podjechać do strefy serwisowej, coś tam umyć, no ale jak się jedzie o wynik, no to takie postoje, to wiadomo, że no tracimy miejsce, tak? Tracimy szansę na jakieś tam zwycięstwo, jeśli ktoś jest naprawdę nastawiony stricte na, na ostrą jazdę. I tak popatrzyłem, że tak, opony, no to też do tego typu rajdów im mniejsze, mniej agresywne, tym mniej nas męczą, mniej męczą sprzęt i naprawdę dużo lżej się jedzie. Tak jak co jeszcze zauważyłem, no jak widzieliście na tym którymś moim filmiku, no wszyscy mieli mocno pościerane ręce. Ja też popatrzyłem, tak, część miała jeszcze nie zdjęte grzane manetki, część miała takie różne. Według mnie powinno się założyć zwykłe, normalne, gumowe, oryginalne, bądź takie, jakie pasują, bo ta manetka jest twarda i ona jest bardzo twarda i, i, i przy dłuższej jeździe to naprawdę, jeśli chodzi o dłonie, wiadomo, że tam są różne rękawiczki, ale, ale ta oryginalna jednak gumowa wybacza więcej. No wiadomo, tam wszyscy mieli jakieś czujniki temperatury paska, którego ja nie mam, nie, nie startowałem w rajdzie, nie było mi to potrzebne, ale mimo wszystko trzeba to bardzo mocno kontrolować. No w ferworze walki, no to wiadomo, że to różnie bywa. No Can-Am ma akurat tak, że jak się przegrzewa, to odcina moc, tak? I wtedy się orientujemy, że, że coś jest nie tak.
Co jeszcze? No, przygotowania sprzętu to wiadomo, każdy tam ma swoje jakieś preferencje. No, jedni tam mają nowe sprzęty, drugi jakieś poprzerabiane. Inni liczą na łut szczęścia. <laughs> Także coś tam się... Ale to chcąc mieć jakąś tam szansę na, na, na wygraną, to nie można liczyć na łut szczęścia. Tak jak widzieliście też, o, wspomnę jeszcze o C F Moto, tak? Było też tam C F Moto. No Łukasz jest takim czołowym zawodnikiem. Kowalski naprawdę na Polarisie robił zajebistą robotę. Polaris też jest, jak widać, no dobrym sprzętem rajdowym, ale tam porozmawiałem sobie też z chłopakami o awariach, jakie nękają ten sprzęt, no to kurde powiem wam. No dlatego też między innymi się pozbyłem Polarisa. Zrobiłem nim tysiąc dwieście kilometrów. Bardzo dobrze mi się sprawowało przez ten okres, bo też bałem się, że to się zacznie psuć, a to nie chodzi o to, żeby to remontować, tylko chodzi o to, żeby się cieszyć z jazdy. No Can-Am nie jest może tak komfortowy, ale naprawdę do tego, co oni remontowali, a do tego, co ja przy swoim zrobiłem, no to jest w ogóle dzień do nocy. To nie ma o czym w ogóle mówić, jednak Can-Am jakoś robi to bardzo, bardzo dobrze. No C F Moto, tak? C F Moto pojechało takie seryjne. <laughs> Ja uważam, że to się nie nadaje jako seria. Jest bardzo ciężki przede wszystkim. To nie jest sprzęt do takiego cross country i orania. Wiadomo, jeżdżą też na Hunt the Wolf, ale to tam, kurde, to jest wszystko tak odelżone, poprzerabiane i tam nie ma litości. Tam mają takie zaplecze, stoją na zapas, przekładają wszystko, co tam trzeba. Na C F Moto, no możliwe, tak, odelżone, yy, przerobione, przerobione doloty, dobre zawieszenie, jakieś może coś by tam z niego było, nie wiem. Nie jeździłem nigdy C F Moto tysiąc. Siedziałem tylko tak się dla, dla jaj, <laughs> żeby tam chłopaków wkurzyć, że zmieniam na C F Moto. Zrobiłem sobie nawet zdjęcie. No i co przede wszystkim zauważyłem, na rajdzie się liczy chyba najbardziej kondycja. Bo co z tego, że masz sprzęt najwyższej klasy, super zaplecze, ale jeśli nie masz kondycji, nigdzie tam nie dojedziesz, jeśli chodzi o tak, tak długi rajd. I systematyczność. Niektórzy jechali równym tempem, niektórzy no tam się wygłupiali tak. No i młodsi mieli większe szanse, może mniej doświadczenia, ale kurde, jak oni siadali z tych kładów, no to <laughs> oni jakby dopiero wsiedli, no starsi wiadomo, tak samo jak ja bym <laughs> wsiadł, to może by trzeba było jakieś karetki, <laughs> żeby mnie tam zreanimować. Dlatego no może chciałbym wystartować, ale nie wiem, czy fizycznie dałbym radę. Musiałbym się sprawdzić, ale w tym wieku, czy ja mam sobie coś udowadniać, jeśli to mi nie sprawia przyjemności, to nie chciałbym tego robić. Ale lubię sobie tam popatrzeć, podpatrzeć, wyciągnąć wnioski. Na pewno bym wiedział, jak przygotować sobie sprzęt.
Do takiej jazdy. No na pewno nie wszystko bym wiedział, tak? Bo to kilka startów dopiero weryfikuję resztę. Część rzeczy jest niepotrzebnych, tam niektórzy nie mieli wyciągarek i tak dalej. Ja na przykład zdjąłbym wszystko do pewnej specyfikacji rajdu. Nic bym nie zostawił. Żadnych bagażników, bo każde, wierzcie mi, każdy kilogram, który wieziemy ze sobą po dwóch godzinach hetania, no to robi zajebistą robotę. Jakby się to udało zdjąć z tego kłada pięćdziesiąt kilo, no to mamy dużo większe szanse, nawet jeśli nie jesteśmy jakimś tam super riderem, zwyciężyć z dużo lepszymi. Masa. Masa, masa i jeszcze raz masa. Nie za duże koła, nic zbędnego, żadnych kufrów, tak jak niektórzy jechali z tymi kuframi, no bez sens, tak, całkowity. Jakąś tam gaśnicę, tak, można sobie, ale to taką małą gaśnicę, jak oni wieźli, to sobie można ugasić, ale tylko peta w trawie. Wiem, jak to się pali, także, także tutaj to, to, to nic nam nie da i tak, to bardziej reszta kolegów może by pomogła w razie czego, jakby coś się zapaliło. No ale tak jak widzieliście też na tym rajdzie, no to tak, jeden King Quad, tylko jedno Grizzly, już taki odchodzący z gatunek rajdowy ten King Quad. Ja nagrałem też tą relację z tym chłopakiem, to tam przerobione praktycznie wszystko. Podziwiam go za to, że im się to chciało. No ale no każdy ma tam swoje, tak zamiast kupić sobie od razu Renegade'a w dziewięćdziesięciu procentach gotowy do, do tego typu zmagań. No co, to co jeszcze mam do powiedzenia o tym rajdzie? No ta górka tam, tak? Ta górka piaskowa, no to weryfikowała tą klasę bardzo mocno, bo tak naprawdę no słabszym sprzętem, gdybyś chciał wystartować w Extreme, no miałbyś problem tam podjechać jakąś sześćset pięćdziesiątką, żeby było ciężko. Także ta górka spowodowała to, że tak naprawdę to tysiąc pojemności robił dobrze robotę. Miałeś pewność, że podjedziesz praktycznie za każdym razem, tak jak było uwidocznione na tych wszystkich filmikach. No ale rajd naprawdę fajny, widzę, że kibiców bardzo mało, jest to, widzę, sport <laughs> mało jakiś tam popularny. Ja wiem, nagrywam to, bo lubię, to jest moja taka pasja, lubię, lubię jeździć po prostu kładem, lubię oglądać. Co jeszcze na rajdach jest fajne? No całe to towarzystwo i środowisko, tak? Każdy jest jakiś tam uprzejmy, otwarty, można sobie porozmawiać, wymienić jakieś doświadczenia, podpytać się. To w tym wszystkim jest fajne, cała ta otoczka. Zajeżdżasz, nie znasz ludzi, nagle już znasz wszystkich. Nikt ci tam niczego zbytnio nie zazdrości. No wiadomo, że w walce później włącza się ciśnienie. No ale jak to w każdej walce. Ja też nie wiem, co ja bym tam robił. Też bym powiedział, że jadę do zabawy, dla zabawy, ale gdyby się okazało, że mam szansę na wynik, to nie wiadomo, jak ja bym się tam zachowywał. Też może komuś jeździł po kole <laughs> i wkurzał się, że ktoś jedzie jakimś sprzętem pięćsetką i blokuje mnie, bo te trasy się łączyły tam ze sobą, tak, Extreme.
Z Adventure, więc no jedno z drugim tam trzeba było trochę mieć i szczęścia i, i wszystkiego, no ale tak jak widać, no górą jest tam Polaris, no i Can-Am, no i w niektórych warunkach to nawet Polaris bym powiedział, że jest no lepszy. Przez to swoje zawieszenie. No Can-Am zwrotniejszy, wytrzymalszy, można go tak sobie fajnie przygotować w prosty sposób. Już nawet bym wiedział, co zrobić, gdybym chciał tam pojechać. Przede wszystkim trzeba dbać o temperaturę. Tak to wszystko zrobić, dolot do paska skrócić. Żadne snorkle to niewskazane, im krótsze doloty i to też, żeby ssało jak najzimniejsze powietrze. Mam nawet plan na to, jak to zrobić w bardzo prosty sposób. W Can-Amie to można wyprowadzić. Naprawdę można z tego kłada zrobić no fajną zabaweczkę. No tak mówię, no postaram się pojechać na każdą ligę. Fakt, że tu jest daleko <laughs> niestety. No jest to wyzwanie. Nie lada chyba. Jako kibic to chyba przyjechałem ja najdalej. No ale przynajmniej macie jakieś tam jakąś relację. Możecie zobaczyć, czy warto w tym rajdzie wystartować, czy, czy nie warto wystartować, czy, czy, czy mamy tam jakieś szanse. Szanse w ogóle zawsze mamy, tak? Jednemu coś się zepsuje, jednemu. Także nagle się okazuje, że z, z któregoś miejsca jesteśmy prawie w czołówce. Trochę trzeba mieć tam też szczęście, ale przede wszystkim kondycja, kondycja i jeszcze raz kondycja. No i oczywiście chłodną głowę, tak, żeby tam się nie wygłupiać, bo to zaraz szybko się kończy. No i pełne skoncentrowanie, a to naprawdę wymaga bardzo, bardzo, bardzo dużo energii. Dla każdego ridera, także szacun dla nich, bo tak naprawdę to jadą za nic. Dla fanu, bo te nagrody, które tam są, <laughs> a patrząc ile w to jest włożone czasu, pieniędzy, niektórzy oczywiście treningów, to taka nagroda to tak naprawdę no, <laughs> no jest jaka jest, tak? Nie będę mówił. Sam wiem, ile to wszystko kosztuje. Ale dla fanu, czego się nie robi też jako hobby też to jest super. No, o pieniądzach się nie dyskutuje, bo to jest rzecz względna. Także pozdrawiam wszystkich. Na pewno jeszcze się zjawię na kilku rajdach. Spodobało mi się tam. Raczej nie startować, no bo wiadomo, że jak będę start, jakbym wystartował, no to nic nie nagram, tak? Ale mówię, no nie chcę, nie chcę się tam jakoś strasznie już umęczyć. Poza tym ja też pracuję fizycznie, jakakolwiek kontuzja, która mnie wyłączy <laughs> na jakiś czas z obiegu, no to, no to wiadomo, że sami wiecie, że pieniążki też są potrzebne w życiu. Nie mówię, że no, to takie tam głupoty, ale ogólnie tak, jak się ma rodzinę i to wszystko dookoła, no to wiadomo, że to nic z nieba nie leci, ja każdego rozumiem. Każdy ma to, co ma, każdy, każdy lubi to, co lubi. Nie jestem jakimś tam wrogiem C F Moto, oczywiście. <laughs> Jeszcze wspomnę o tym sprzęcie. Śmieję się zawsze z tych sprzętów. Także pozdrawiam wszystkich.